Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to chciałbym w nim poruszyć dwie kwestie i rozdzielić go na dwie części. Pierwszą z nich będzie to, jak jutro zamierzam rozgrywać listing tego tokena Jupiter, który spodziewamy się z całym teamem, że naprawdę ma on duży potencjał na bardzo fajne wzrosty. Pokażę wam tutaj też, jak kupić go jeszcze poza giełdą w takiej, powiedzmy, przedsprzedaży, bo teraz ta cena aktualna 0,7 dolara za jeden token, myślę, że i tak jest tutaj bardzo atrakcyjna, chociaż i tak tutaj może ona jeszcze trochę spaść. Wszystko wam pokażę, jak to u mnie procentowo będzie wyglądało, jak będę to rozgrywać i w ogóle wam wytłumaczę, jak go kupić, czym w ogóle ten token jest, jak to działa i tak dalej. Oraz drugą część, w którym skupię się też jeszcze na takiej szybkiej, kolejnej analizie rynkowej. Tu nie będę się jakoś mega długo nad tym rozwlekał, bo też dłuższa analiza była wczoraj, ale tak parę rzeczy po prostu nowych się pojawiło i chcę to z wami poruszyć. Także jeżeli tego jeszcze kanału nie subskrybujesz, no to myślę, że powinieneś to zrobić i będzie mi bardzo miło. Tam przycisk masz teraz pod spodem, także kliknij go, bo to też pomoże ci być na bieżąco. Wiesz, ja te swoje analizy staram się przekazywać, no może nie codziennie, ale co drugi dzień, jakoś tak mniej więcej te filmy wychodzą. Często jakby nawiązuję do odcinków wcześniejszych, które dzięki temu też tworzą taką jedną spójną całość analizę. Już tych wygranych trade'ów mamy ostatnio naprawdę całkiem sporo, więc myślę, że będzie fajnie, jeżeli tą subskrypcję byś dał. Ten token Jupiter rozgrywamy go dlatego, ponieważ widzimy, że ten potencjał jest w nim również bardzo duży, podobnie jak tutaj token Manta. I na arenie tą Mantę rozgrywaliśmy i Marek z kanału Kryptowaluty dla początkujących ją rozgrywał. Ja tutaj troszeczkę wszedłem fajnym, no bezpiecznym powiedzmy zagraniem, bo tylko dźwignia X2, ale troszeczkę większym kapitałem. I tutaj też bardzo fajną sumę udało mi się z tego zarobić. I jak cię jeszcze w ogóle tutaj nie ma na moim Telegramie, to też zapraszam. Tutaj będę o wszystkim właśnie pisał. Również takie update'y, jak ten token będę rozgrywał. Na jutro, tak, jest zaplanowany airdrop tokenów Jupiter oraz też listing na giełdzie Bybit, tak? Więc jakby i jest airdrop, i jest po prostu też sam listing. I aktualnie ten token jest wyceniany, już wam pokazuję, tutaj jest taka strona Whales Market, gdzie możesz jakby kupić ten token jeszcze zanim będzie on wylistowany. Działa to tak, że po prostu umawiasz się z kimś, tak, że hej koleżko, umawiamy się, że ja kupuję go od ciebie za 0,7 dolara i wtedy ty mi go wysyłasz. To jest jakby taki automatyczny smart contract, tak? Jak ktoś z tego się nie wywiąże, to ta suma, którą ty postawiasz jeszcze z nawiązką, wraca do ciebie. Także tak to działa. Teraz jest on za około tutaj mniej więcej 0,7 dolara i za taką cenę tutaj ludzie w tej chwili kupują to bądź sprzedają. Dzisiaj było rano 0,65, wczoraj było nawet 0,78, zależy, tak? I zanim tutaj wam też napiszę, jak to nabyć może na tym markecie, bo będziecie też może chcieli, bo według mnie Część portfolio tego jakby, który chcemy na tego trade'a przeznaczyć, warto jest tutaj właśnie sobie w tym premarkecie kupić, bo i tak cena według mnie jest atrakcyjna, ale o tym za chwilę. Skupmy się teraz wyłącznie na rozegraniu samego tego tokena i jego aktualnej wycenie. No bo patrzcie, łączny wolumen transakcyjny Jupitera na premarkecie to aż 20 milionów dolarów na chwilę, w której nagrywam to wideo. I to jest chyba największy przedtransakcyjny ten OTC wolumen, tak, na altcoinie, jaki tutaj widzieliśmy. Chodzi o to, że po prostu tyle ludzi nim handluje, na już 22 miliony, a token jeszcze w ogóle nie wyszedł, tak? I co nam to mówi? No, mówi nam to to, że zainteresowanie jest przeogromne, nawet bym powiedział troszeczkę większe niż tutaj na tej mancie, o której wam mówiłem. No i teraz powiedzmy sobie tak, szybka matematyka, tak? 17% cyrkulacji tego coina jest przeznaczone na airdrop i tyle max będzie przez kolejne miesiące. Bo pamiętacie, mówiłem wam na początku tego filmu, że i jest jutro listing oraz też airdrop, tak? No i 17% jest właśnie przeznaczone na tego airdropa i tyle max będzie przez prawie cały jakby rok. I zakładając też po analizie claimu tokena WEN, też Mike o tym pisał na arenie, że połowa posiadaczy powiedzmy nie zgłosi się, tak, po odbiór tego airdropa, no bo po prostu albo ich portfele są martwe, albo są zdublowane, lub też po prostu są, nie wiem, boomerami, tak, i nie ogarną, o co chodzi, że tam dostali w ogóle jakiś airdrop. Więc załóżmy, że połowa tokenów zostanie odebrana, czyli te 10% całkowitej cyrkulacji wjedzie na rynek w pierwszych dniach, no bo ta połowa, tak jak mówiłem, albo zapomni, albo nie wie, o co chodzi, albo coś tam, tak? No i ta połowa cyrkulacji, która będzie dostępna już jutro, to jakieś 900 milionów tokenów. I przy tych 70 centach za token mamy do czynienia z kapitalizacją rynkową około, powiedzmy, 630 milionów dolarów. A nie, przepraszam, jeszcze mniej, bo teraz tutaj wleciał dobry news, że redukują tą cyrkulację z 1,7 miliarda do 1,35, więc ta cena po cenie 0,7 za token będzie miała market cap 469 milionów dolarów. No i to już jest taki market cap, który może spokojnie wzrosnąć tutaj naszym zdaniem x2. I pamiętajcie też to, że te 0,7, tak, mamy ciągle przed ogłoszeniami o wprowadzeniu na kolejne giełdy, które i tak na pewno nadejdą, więc jestem wręcz tego pewien, tak, że taki duży wolumen przedlistingowy, no do tej pory mamy tylko kilka tam biednych giełd, tak, jedną jest tylko jedyną tier 1, jest nasz tutaj bardzo fajny Bybit. Jakby jeszcze wleciał jakiś OKEx, coś innego, no to cena naprawdę może do tego 1 do 1,2 dolarów dolecieć chociaż na chwilę. No o Binance to już nie wspominając, bo wtedy to już w ogóle byłby rozpierdziel. No i teraz jak to w ogóle chcemy rozegrać, tak? Więc mówię teraz personalnie ja. Kupiłem sobie za 10 tysięcy dolarów po cenie, czy tu piszę, czy nie piszę? Chyba nie piszę.
Ale ogólnie sobie tego kupiłem za 10 koła, to jest około 20%, które chcę w ten token przeznaczyć, po cenie 0,68 mniej więcej. Teraz to trochę podrosło, teraz znowu spada, musicie sobie tu wejść na spokojnie, ta cena tutaj się ciągle waha i tyle chcę przeznaczyć, czyli jakby te 20%, czyli te 10 właśnie tysięcy, chcę przeznaczyć już teraz jakby przed wejściem na giełdę, bo być może ta cena by mi odjechała, tak? To ciekawa właśnie forma zabezpieczenia, gdyby cena od razu tam poszła do góry. Cel sprzedaży nasz to są okolice 1 do 1,2 dolarów. I w takim razie od razu po prostu sprzedam, jeżeli tam dojdziemy, na pierwszej pompie ten token, tak? Jeżeli cena od razu spadnie do powiedzmy 0,6 dolara, to będę ją uśredniać coraz bardziej i na to mam jeszcze te 80% powiedzmy środków, tak? Bo tylko na początek przeznaczam tutaj 20%. I następnie będziemy tutaj chcieli upolować większe ilości w okolicy 0,4 do 0,5 dolara, jeżeli tam też się znajdziemy. I wszystko co poniżej, tak, tego 0,4 dolara, no to byłaby według nas tutaj rewelacyjna okazja, jak w przypadku Manty, nie wiem, po 2 dolary, tak? No zbyt długo na tym poziomie 2 dolarów myśmy nie siedzieli, bo od razu myśmy po prostu wystartowali, tak? Więc powiedzcie mi, czy te obliczenia jakoś wam w jakikolwiek sposób pomagają, ale myślę, że może tak. No i sami spójrzcie, tak? Jak takie stare truchło, jak Uniswap, czyli ten jakby jeden z pierwszych deksów, który wyszedł chyba w 2021 roku, jak nie patrzę, no wiecie, na Ethereum Uniswap stary jak świat, on ma teraz kapitalizację 3,7, ale rozwodnioną ma 6 miliardów, tak? No to czemu taki Jupiter na hypie nie mógłby dolecieć do 1,1 dolara, 1,2 dolarów, co dałoby tam powiedzmy miliard kapitalizacji, tak? Cały czas zakładam, że tylko połowa odbierze tego airdropa, właśnie połowa uprawnionych portfeli. I też tak samo, tak, póki tutaj ta Solana jest grzana, póki to jakby wszystko tutaj się spina i jest ciągle na topie, no to myślę, że na to ciągle będzie hype, co po prostu dobra okazja, żebyście sobie ten token kupili. To broń Boże, nie jest tam żaden film sponsorowany, to po prostu jest dobry według mnie deal, który też będę u siebie na tym Telegramie rozgrywał, także jak tu cię jeszcze nie ma, to zachęcam do dołączenia. I słuchaj, wiem, jak ważne jest to, że po prostu rozgrywać te wszystkie listingi na dobrej giełdzie, że po prostu nie tracić bezsensownie na pozycję. No i ja polecam, jak pewnie już po prostu polecam giełdę Bybit. I teraz nie mówię tego, żeby cię znowu nagonić, tylko mówię to dlatego, że jestem jednym z większych partnerów w Polsce, a to wiąże się dla ciebie z dużo większymi korzyściami, jak gdybyś miał i tak tego Bybita zrobić z głównej strony Bybita. Bo nie dość, że masz i mniejsze prowizje, i jeszcze mniejsze rejestrując się pode mną, to masz jeszcze szereg benefitów, dostęp do wskaźników, airdrop, ale według mnie taką najważniejszą rzeczą jest tutaj ten darmowy dostęp do sekcji VIP na naszym Discordzie. Teraz chciałbym tutaj coś pokazać, bo od tak naprawdę 2 miesięcy tutaj na spocie gra Dawid. I kurczę, nawet dalej nie wiem, o co z nim chodzi, ale on naprawdę, każdy jego trade mu wchodzi. Tutaj ludzie go kochają. Ja sam też zacząłem grać te jego trade'y, bo naprawdę są niezwykle skuteczne.
I każdy, tutaj nic nie usuwamy, każdy jego trade dosłownie wchodzi, jest aż anomalia, tutaj naprawdę ludzie go kochają. A tutaj jak sobie pójdziemy teraz wyżej i zaznaczymy sobie rezultaty VIP, tutaj właśnie ludzie dzielą się swoimi właśnie zagraniami, które wygrali, które po prostu kopiując w tej zakładce VIP mają. Także jest to naprawdę tutaj bardzo skuteczne i ludzie są z tego bardzo zadowoleni. I jak chciałbyś tak za darmo do tego w ogóle VIP-a mieć dostęp, no to po prostu zrób sobie konto tutaj z mojego linka na giełdzie Bybit i do tego wszystkiego masz dostęp. Masz również dostęp do Akademii Kryptowalut i do wszystkiego innego. Także myślę, że to jest naprawdę spoko deal i powinien być on dla ciebie interesujący. Jak masz już konto na Bybicie, to tutaj też sobie możesz zobaczyć w sekcji na moim Telegramie przypiętej, jak odebrać pieniądze na start. Tam też masz info, co zrobić, jak już masz konto na Bybicie. I teraz może, zanim sobie jeszcze przejdziemy, tak, do tej sekcji stricte z analizą rynkową, no to pewnie też część z Was jest w ogóle ciekawa, jak sobie to w tej przedsprzedaży te tokeny JUP kupić. Więc powiedzieć, no dobra, to powiem. <laughs> W sensie to nie jest nic trudnego, tak? Wchodzicie w app.whalesmarket, ja też to podlinkuję w opisie. Musicie mieć portfel Phantom. Portfel Phantom to jest tak jak MetaMask, tylko po prostu na Solanie. Ściągacie wtyczkę, coś w tym stylu. I jak MetaMaska macie, to Phantoma też będziecie umieli sobie po prostu ściągnąć. I generalnie sprawa jest teraz taka, że musicie zdeponować USDC tam z Bybita lub też po prostu jakąś Solanę, tylko po sieci Solany na właśnie tego Phantoma. Tak, tutaj macie wtedy pokazany adres, deponujecie to i tyle. No i teraz idziecie na stronę jup.ag, to jest jakby taki, no ten ich po prostu DEX, tak, jak jest Uniswap, też to podlinkuję. I tą Solanę po sieci Solana albo te USDC po sieci Solana deponujecie sobie na tego Phantoma. Tutaj zamieniacie to, jak macie Solanę, zamieniacie na USDC, dlatego że na tym Whales Markecie najczęściej te ordery są właśnie wymagane w USDC. Jak już zamienicie, no to co, po prostu tutaj wchodzicie, macie link w opisie i albo czekacie na lepszą cenę, bo ja na przykład kupowałem za 0,68, albo to już was ciekawi i co, po prostu te ordery się bardzo szybko wypełniają, także tylko musicie patrzeć, żeby nie przegapić. I co? No i tutaj w zależności od tego, ile chcecie kupić, dajecie depozyt i deponujecie te środki. Tak naprawdę jest to proste. Środki dopiero będziecie mogli odebrać jutro, tak? Po listingu dopiero wtedy ta i tak wymiana następuje. Tu masz wszystko pokazane. Starting at 3 p.m., closing at, no, dzień później też 3 p.m., co nie? Także to może być też troszeczkę później. Nie wiem, jak będziecie mieli jakieś pytania, to śmiało do nas piszcie, czy tam na Discordzie, czy też w komentarzach, postaram się tutaj wam pomóc. Ok, teraz już przejdziemy sobie do tej analizy rynkowej, więc wiecie dobrze, że ja zamknąłem tego swojego shorta na Bitcoinie, tak? No i też to było podyktowane mniej więcej właśnie tym, co teraz wam właśnie pokazuję. No czyli, że tutaj według tych wskaźników mieliśmy B jak, czyli na buy, na zakup ordera oraz też tutaj Widziałem, że te kropeczki zielone oraz te żółte trójkąciki, one tutaj świadczą o tym, że jest taka coraz to bardziej narastająca jakby presja zakupowa ze strony tych dużych portfeli i faktycznie ta odbitka była teraz na poziomie już 14%, także faktycznie była tutaj fajna reakcja cenowa. No i teraz pytanie jest następujące, czy ta korekta będzie, czy jej nie będzie. No więc tak samo też jak pisałem wam dzisiaj na Telegramie, według mnie, według tego, czym taką analizą bardzo długoterminową na świecach jednomiesięcznych się wzoruje, jeżeli zamkniemy ten miesiąc poniżej tej 0,5 na Fibonacci, gdzie zawsze przed halvingiem zamykaliśmy się poniżej, czy to było tutaj, czy to było tutaj, tak, w 2020, czy to było w 2016, czyli jakby na podobnym stadium cyklu, czyli to było przed halvingiem, po dołku, podobne po prostu stadium cyklu. Jeżeli znowu tak zamkniemy się pod nim, bo teraz tak jesteśmy powiedzmy troszeczkę wyżej, tam 43 300 chyba teraz mamy na Bitcoinie, to według mnie wszystko idzie w dobrym kierunku i te kolejne miesiące przedhalvingowe mogą być jeszcze jakieś spadki, powiedzmy no maksymalnie do tych 36 tysięcy dolarów na Bitcoinie, tak? Ale to maksymalnie, tak? Już te 37, 8, 9 to już są i tak dobre ceny i też mówię o tym już od dłuższego czasu na Telegramie, że kupcie sobie to Ethereum za te 2200, czy nawet za te 2300, bo będziecie zaraz płakać i zobaczycie, że to była dobra okazja. Jeżeli tu nie zamkniemy się, tak, no bo ta analiza się nie sprawdzi, to ja bym po prostu kupował w te pędy i tak na spocie. Jest już tak blisko do halvingu, będzie duża pompa w najbliższych miesiącach, tak? Tutaj też to opisywałem. Jeżeli tak się nie stanie, to wolumen zakupowy jest dużo większy i rezygnuję z tego właśnie scenariusza spadkowego, jakoby mielibyśmy jeszcze spaść o kolejne 5 do 10%. Dlatego też właśnie tego swojego shorta zamknąłem. Póki co ciągle trzymam się tego, że w ciągu tych dwóch dni, czyli do zamknięcia świecy miesięcznej, powinniśmy spaść pod ten 42 200. O, tutaj właśnie to macie. Za każdym razem zamykaliśmy się przed halvingiem pod tą linią i nawet teraz na początku tego miesiąca, jak byliśmy na 49, to każdy mi pisał komentarze, że i co Łukasz, zamkniemy się, fajnie, hehe. No bo chodziło im o to, że już myśmy od tego momentu wystrzelili o 18%, tak? A i tak spadliśmy, słuchajcie, w ciągu kilku dni o te 21%, więc teraz jak wam się wydaje, został jeden dzień, czy tam dwa, że jesteśmy troszeczkę nad tą linią, to wszystko jest możliwe. Zaufajcie mi, że ciągle pod nią możemy się zamknąć. Ale nie upieram się, jak tak się nie stanie, to po prostu z tego scenariusza spadkowego sobie rezygnuję i to wszystko. Ten mój short od 48 już i tak jest zamknięty, także tak to wygląda. Pamiętajcie o tym konkursie na Telegramie, dołączcie do niego, to jest drugi link w opisie, możecie tutaj fajne nagrody wygrać.
Oraz też o samym Bybicie, po prostu dużo bardziej Wam się opłaca, giełdę zakłada się na lata, więc dobrze być tutaj w dobrym community, a u nas naprawdę ten Spot by Dawid, on teraz robi mega wyniki, praktycznie no chyba każdy, serio, jakby chciałbym to powiedzieć, żeby to nie było jakoś podejrzane, ale serio, każdy jego trade na razie wchodzi od 2 miesięcy, przysięgam, więc fajnie, więc jak chcesz mieć tego dostęp, to za darmo masz i w sumie to jest i tak jedyna szansa, bo nie da się za to zapłacić, także sobie robisz konto i wtedy masz. Więc to wszystko. Dziękuję Ci za uwagę dzisiaj. Życzę Ci miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki i cześć.